Siemanko, siemanko, z tej strony Pandus i dzisiaj wam pokażę najfajniejszy serwer, na którym możecie pogadać z typu ownerami, właścicielami, helperami, sigmami, ogólnie z każdym, z kim chcecie. A jakie są najfajniejsze kam- kanały, to już wam pokażę. Ogólne. Na ogólnych to sobie możemy pogadać, czyli w typu sobie tam się przywitać, pogadać o czymś Na poznajemy się.
I tak dalej.
Tutaj możemy napisać i- o sobie i jak mamy na imię. Zwierzaki. Na zwierzakach sobie wysyłamy zdjęcie swoich zwierzaczek i mówimy, jak się nazywają. Można. Filmy i seriale. Na filmach i serialach mówimy, jakie są sw- swoje ulubione seriale lub filmy. Na fotach to można wysłać swoje zdjęcie samego siebie. Nie wstydź się, możesz, wy, możesz wysłać. Nie musisz się wstydzić. Memy, na memach sobie wysyłamy jakieś śmieszne memy. I moja opinia to jest taka. Fajny serwer, polecam. Można się dogadać z każdym. Można sobie znaleźć tutaj nawet czasem nawet kolegów fajnych. Moja ocenka sto na dziesięć, opłaca. Więc zapraszam was na ten serwer. Link do tego macie w, w opisie. Pa!